Majewski został przywitany oklaskami na stojąco, podobnie wszyscy goście, którzy weszli na scenę. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Przed nami wieczór wyjątkowy. Janusz Majewski, reżyser filmowy, scenarzysta, dramatopisarz, pisarz, autor wielu kultowych filmów. Wystarczy wymienić C K Dezerterów, Zaklęte Rewiny, Sprawę Gorgonowej, Zazdrość i medycynę, Ekscentryków, seriale Królowa Bona czy Siedlisko, znawca mody, etykiety i jazzu. Profesor i mistrz, no chyba trzeba powiedzieć, dla co najmniej dwóch pokoleń twórców.
Yy, tak, i te pokolenia są łączone ze sobą, one sobie nawzajem wyrywają Janusza Majewskiego, zazdroszczą sobie yy, i jak Państwo się rozejrzycie dookoła, to są yy, troszkę starsze osoby ode mnie, ale są bardzo młode. Jak spojrzycie po prawej stronie, po, pomachajcie, czy są młodzi ludzie. A, jesteście, ale patrzcie, jak wiecie, że o was chodzi. Nieprawda, ja mówię o was. Tu też są młodzi. Yy, czy w środku też są młodzi?
I w pierwszym rzędzie, i w drugim. Wszyscy jesteśmy dzisiaj w majowej atmosferze.
Dzisiaj wszyscy jesteśmy... Dzisiaj...
W majowej atmosferze.
<laughs> Nazwaliśmy ten wieczór, proszę Państwa, bo to się zdarzyło trzy miesiące temu, kiedy Bemowskie Centrum Kultury zaprosiło mnie tutaj do współpracy. Spotkałem się z Hanną Grudzińską, wspaniałą wydawczynią, prezes wydawnictwa Marginesy. Spotkaliśmy się tutaj w pustej sali i powiedzieliśmy, to musi się wydarzyć tutaj, prawda? Haniu, że zaczniemy niespodziewanie od, cie, od Ciebie.
Włączyć mikrofon.
Potwier- potwierdź proszę.
<laughs> Dobry wieczór Państwu. Tak było. To jest w zasadzie, muszę powiedzieć uczciwie, absolutnie inicjatywa Artura Wolskiego, który współpracuje z wydawcami, z ludźmi kultury od wielu lat w różnych miejscach. Mnóstwo imprez, które przygotował i również dla naszych autorów, dla książek i dla wydarzeń literackich w kilku przynajmniej miejscach w Warszawie, spowodowało, że pomimo tego, że widziałam, jaka tutaj jest piękna sala i poznałam szefów tego ośrodka i biblioteki, to nie wahałam się nawet sekundę, ponieważ wiedziałam, że to będzie wyjątkowa impreza i taka będzie ona, proszę Państwa, gdyż mam mnóstwo ciekawych sytuacji, niespodzianek i sama nie mogę się doczekać, bo większość jest też dla mnie tajemnicą. Bardzo dziękuję za zaproszenie, Arturze.
I my też
Filmowiec czyni świat piękniejszym, czyni świat lepszym. W najgorszym wypadku, ale w najgorszym wypadku znośnym czyni ten świat.
piękniejszym też.
Takim samym światem.